Dziewczynki, nasza bluzeczka Driff pudełkowa, taka właśnie do kostiumu, do tych spodni flint. Dziewczynki, one mają wymiary bardzo fajne. No na granat muszę zabrać listę rezerwową, bo dziewczynki już wykupiłyście ze sklepu internetowego. Kobietki, skład to jest tak, 47% rajon, to jest taka bardzo dobra wersja bawełny. Potem macie, dziewczyny, do tego wszystkiego poliester i 7% elastanu, więc bardzo fajnie ona się rozciąga, a mimo wszystko jest taka jakościowo bardzo fajna. 140 cm ma szerokości, długość tej bluzeczki to, dziewczyny, 65, biceps 44-46 cm. Klasyka, ale słuchajcie, klasyka, która, nie wiem, czy to widzicie, ona jest taka, chyba to jest widać na filmiku, piękna, taka jakaś miziata ta dzianinka, jest bardzo fajnie się to nosi. X2838, granat na listę rezerwową. Nowy kolor, ale już żeście zauważyły, że mam ten kolor na sklepie. Pokażę Wam jeszcze nowy kolor, który jest piękny i zaraz go Wam też w następnym filmiku pokażę. To jest nowy kolor szary. I taki, dziewczyny, stone grey, on będzie bardzo elegancko wyglądał, szary. Fango. Fango, dziewczyny, ja mam tutaj do pokazania inny troszeczkę odcień. Kolor, który będę szyła w następnej wersji, będzie odrobinkę ciemniejszy, troszkę inny odcień. Jeśli macie ochotę, to dziewczyny, nie mam po prostu próbki tkaniny, żeby Wam pokazać, ale fango się szyje. Dziewczyny, piękna oliwka, bordo, lista rezerwowa, bo bordo moment, dziewczyny, wykupiłyście czarna. Czarna jest dostępna. Bardzo wiele z Was prosiło o czarną, bo taka klasyczna bluzka czarna, no to jednak robi robotę i czarną macie dzisiaj dostępną. Kobietki, kawa jest dostępna. Szybciutko zamawiajcie, świetna jest i to mamy, dziewczyny, na bieżąco. No i oczywiście mój granat jest do zamówienia. Piękna szara, fango, oliwka, bordo, czarna dostępna, kawa dostępna i granat na listę rezerwową, dziewczyny. Cena jest 98 zł, jakość jest świetna. Tu macie naprawdę fajny skład, zresztą same jak założycie, to zobaczycie, że one są pięknie krytym szwem szyte, bardzo dobra jakość. Kobieteńki, bardzo Wam polecam, masa klientek już to zamawiało i jeszcze do tego mamy też spodnie do kompletu i zaraz, dziewczyny, na kolejnym filmiku będziecie mogły sobie to zobaczyć.